Zostawcie suba! Zostawcie suba! Zasady!
A, że to było do mnie. Jasne, jakby ja sobie wszystko przeanalizuję tam, wiem, jak to mogło wyglądać.
Analizacja to wystąpi z Czarkiem i Alisą. Tu jest broń i tu jest odznaka. Żegnam.
Trzymaj się.
Dobry.
Nie wiem, o co chodzi, kurwa.
Jebać policję i wszystkich.
Słucham? Dzień dobry.
Słucham?
Założy pani ręce za głowę.
O, kurwa. Uch. Ten William.
Pan
Pani dupę wyżej ma niż pani sra.
A? Trochę grzeczniej, funkcjonariusz.
Nie rozmawiam ze szczochami, przepraszam bardzo.
Eee, S V akcji do federalnych. Możecie zejść, zejść ze...
Dobrze, Shelby, dobrze.
Coś się będzie pruła ty do nas.
Nie ma, nie ma, nie mamy
Na urzędzie jeszcze? To jest.
Trudno, nie. Nie ma ich na razie.
Już się nie dziwię, że od początku Five City trzymali Shelby'ego z dala od awansów na wyższe stopnie, patrząc na to, co on odpierdala, gdy dostał szansę na poruczniku. Dopiero teraz rozumiem, o co wszystkim ludziom chodziło, gdy mówili, że awansowanie Shelby'ego jest niebezpieczne. Stary, ja... Niebezpieczne to jest to, co tu piszesz na Twitterze, kurwa, bo ludzie może oczy wypalić. Ty, ty kurwa, weź, znajdź rozum i godność człowieka, skurwysynu. Ty dobrze wyglądający.
O, daddy. Nie, Kurwa, nie.
Nie! Kurwa, nie mów tak, e! Nie!
Tak to się robi.
Spoko, no. Ja miałem taką sytuację, że jak miałem osiemnaście albo dziewiętnaście lat i była u mnie dziewczyna i ją robiłem na łóżku, to mi stary wszedł do pokoju i mówi: o kurwa, i od tamtej pory jebany już zawsze puka.
Nie mogę widzu kliknąć, bo już...
Mówię poważnie, to jest historia w stu, to jest historia w stu procentach yy, prawdziwa.
Ty, wiecie, jak się rozmawia z tymi ludźmi po całych dramach, ty, wy tego nie wiecie, bo to już nie jest na streamach, nie? Ale jak się później rozmawia z tymi ludźmi prywatnie, to oni już mają odmienne zdanie niż to, co powiedzieli na streamie, tylko tych słów na streamie się nie da na przykład odwołać, co nie?
Kurwa, nie mam tyle.
Ja ci więcej nie pożyczę.
Więc to też jest taka sprawa, nie? O której wy nie wiecie, bo to po prostu nie, nie dzieje się później na streamach, co nie?
No, no, szefie, on chce pożyczyć pieniądze, żeby nas ograć. <laughs> Bez sensu.
Ja czasami jak siedzę i myślę, no to na se serwie deweloperskim sobie jeżdżę w kółko po prostu. Dlatego tak dobrze jeżdżę w G T A. Wiecie, o co chodzi.
No, ale to był wypadek akurat, bo on mi wjechał. To też był wypadek. Drzewo wcześniej nie stało, a to pamięć mięśniowa.
Yy, yy, na osiedlu pełnym budynków są dwa samochody zaparkowane, to musi być zasadzka, mam zamknięty kurwa łeb. Ja pierdolę, siedemdziesiąt budynków mieszkalnych, a dwa samochody zaparkowane, to musi być zasadzka na moje życie.
Ja pierdolę. O kurwa, strzelają.
Ja
Miguel.
To jest baba Ewrona?
Kogo?
Kurwa, dziadu do mnie, znaczy Erwina. Bo dziadu do mnie dzwoni. Odebrać od dziada?
No odbierz, odbierz.
Erwin, Ewron, no jak zwał, tak zwał, no. Dziadu, żyjesz?
Nie byłoby całej tej spiny, tej toksyczności, tego wyzywania, tego syfu i tego wszystkiego, no. Ty się totalnie nie zgadzasz. No ty kurwa mieszkasz w Piotrkowie Trybunalskim, chłopie, jeździsz z Sirocco kurwa na chipie za trzy dychy, to ma podkręcone dwieście koni i masz wyimaginowaną dziewczynę o imieniu Paulina, więc nie wiem, czy powinieneś się w ogóle wypowiadać.
O kurwa, przepraszam.
Dobrze, to już będzie banik, poproszę szota.
To jest do chuja.
Au.
Pierdoliła?
Kurwa, skakał, nie.
Widzisz, tak się pituje. Nau, naucz się pitować, Gregory! O kurwa, to jest!
no Debilu, ja. Dawajcie, blokować, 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 blokować.
Mamy problem lekki, wiesz?
Ja pierdolę, co ty odpierdalasz?
Dobra.
Poddajesz się, poddajesz się, poddajesz się.
Jednego, jednego ja gonię, jednego mija.
dziesięć pięćdziesiąt, cały czas notoryczna jazda niepoprawnym pasem ruchu ponad sto mil na godzinę. Przecież przy następnym wypadku tu może umrzeć rodzina z dziećmi, która na wakacje właśnie jedzie kurwa na lotnisko! To jest kurwa paranoja! Paranoja! Autoryzacja manewry P I T w terenach zabudowanych do pięćdziesięciu mil i autoryzacja na blokady nieruchome z kolczatkami. Koniec kurwa tej tyranii!
Naomi, proszę, nie pukaj mnie, nie pukaj mnie, Naomi.
Nie wierzę w niego, niech jedzie, niech jedzie, niech jedzie.
Ale nie możesz mnie...
Możesz ten, możesz wziąć karakarę. Chyba że moim staniarem zabójczym lecimy. No interior się rozjechał.
Ale tutaj jak już się podejdzie trochę dalej, to jest git. Zróbcie mi może z tego klipa, ja podeślę do mnicha, bo mnich... Oj nie, tutaj też nie jest git.
Bierz karakarę i
A ja nie mam, wyjmuj swoją. Ja nie mam auta żadnego.
Masz?
Ja mam tylko...
Lucy e, na akcji.
To nie jest nieposzanowanie, to jest po prostu wytrącenie dowodzenia z, z rąk osoby niekompetentnej.
Nie, zostało- Nie stopnia Lucy i doprowadzi, nie doprowadziłeś do deeskalacji siły.
Gdyby nie ja, to by ta sytuacja skończyła się katastrofą. To ona doprowadziło! To ona doprowadziła do...
Tomek, na mnie, kurwa odpowiednią osobą, żeby na mnie krzyczeć!
Zamknij się teraz, jak ja mówię! Oczywiście, że jestem, bo ja mam większe doświadczenie w dowodzeniu w polu, jestem dowódcą terenowym.
Nie jesteś! Chuja się znasz, Tomek!
Chuja się kurwa znasz, idioto!
Uspokój się, na mnie nie
chcesz negocjować? Nie będziesz tak do mnie mówił, nie ma chuja.
Dobra.
Nie będziesz mówił o kompetencjach.
Jesteś zawieszony w czynnościach służbowych!
Jeżeli ty przychodzisz, jeżeli ty przychodzisz i wołasz mnie do biura i mi mówisz, że jestem zawieszony na nieokreślony, nie ma chuja.
Zdaj broń i odznakę! Zdajesz broń i odznakę, Tomek, w tym momencie jesteś zawieszony na razie na okres, tak jak powiedziałem, dwudziestu czterech godzin.
A sobie w pizdu ją Alison nawet wstać, słyszysz? Dam ci tą odznakę, nie ma
Ale bez
Wsadzę tą odznakę
problemu.
takich, bez takich.
gdzie chcę.
Ja, znaczy ja się nie denerwuję. Wiecie co? Bo ja naprawdę jestem dumna z funkcjonariuszy w L S P D.
Bo się pożygam zaraz.
Dobra, idę do mojej drugiej żony.
Żartowałam.
Było parę innych osób, które, że tak powiem, nawet spoza getta były, które też chciały, że tak powiem, troszeczkę utemperować to, co niektórzy, nie wiem, czy wy, no, no to nie są ludzie wyżsi rangą, bo wyżsi ludzie rangą mają kurwa klasę. I jest tego przykład kurwa przede mną, jeden i drugi. Yy, raczej ci...
Karakarą.
Dwie osoby w środku też postrzelone.
Opony mi ktoś przestrzelił.
No, dzień dobry.
Jak masz na imię?
Milenka.
Miło mi cię poznać. Diamond jestem.
No, mi też miło.
Posłuchaj, Milenka, miałem... Kurwa, chcę powiedzieć, ciężki dzień dzisiaj w życiu, wiesz?
Dobra, prosto z mostu, taniec, ruchanko, czy co?
Miałem straszny dzień y, ciężki w życiu i w ogóle, wiesz... Ee, zaraz się zapłacę, zaraz, zaraz się zapłacę, zaraz, po- poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No,
Wiesz, m, przyniosłem
Aha.
Ja już zapłaciłem Diamond, full service zapłaciłem.
zas- No poczekaj, no przecież, no to ile, ile zapłaciłeś?
Wystarczająco dużo.
Słuchaj, Milenka, jesteś opłacona podobno.
Ja pierdolę pały!